Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam wszystkich widzów i słuchaczy kanału Oberżyna Studio. Kolejny odcinek Ku zdrowiu, ku życiu. Jesteśmy w drugim dniu świąt Narodzenia Pańskiego, święto świętego Szczepana. Znajduje się w sali na neurologii. Jest obok mnie pani Ilona. Szczęść Boże, pani Ilona.
Szczęść Boże, proszę księdza.
Jak to się stało, że pani do mnie zadzwoniła?
To znaczy mój tata w, w piątek dostał wylewu, czy właściwie udaru mózgu, ponieważ był bardzo zagubiony, no, stracił możliwość mówienia, kojarzenia mowy i wypowiadania się. No i y, usłyszałam przez telefon, kiedy z nim rozmawiałam, że jest chory i przyjechałam natychmiast do niego i został tutaj dostarczony na neurologię. No, bałam się o jego życie, no bo sytuacja była poważna. Rozmawiałam z znajomą lekarką i ona powiedziała, słuchaj, no pamiętaj o tym, że tata powinien przyjąć namaszczenie chorych, bo z takimi chorobami nie ma żartów, może być nagła zmiana na gorsze. No i bardzo też się obawiałam wcześniej, mój tata ma dziewięćdziesiąt trzy lata, że nie przyjmie tego ostatniego namaszczenia, że będzie taka sytuacja, że umrze nagle, no bo w takim wieku tak się może wydarzyć. Może być tak, że choroba, będzie taki postęp jej, że, że nie zdążymy. No i zawsze tę myśl odsuwałam, bo tata był w bardzo dobrej formie intelektualnej, nie miał zaników pamięci, był bardzo samodzielny, dawał sobie doskonale radę, ciągle był pod kontrolą rodziny, odwiedzaliśmy go prawie codziennie, przychodziliśmy z jedzeniem, pielęgnowaliśmy, był kontakt, tata zupełnie samodzielnie funkcjonował, chodził na zakupy, dawał sobie radę pod kontrolą rodziny i przyjaciół. I nagła taka zmiana, jednego dnia na wszystko padło, bo przestał cokolwiek rozumieć, co się do niego mówi i nie mógł dobrać słów, w ogóle stracił jakby zdolność mówienia. No i trafił tutaj do szpitala, to jest chyba od dwóch dni bodajże. Przyszliśmy tutaj właśnie w dniu jego przyjazdu dwa razy, w Wigilię byliśmy. I właśnie ta moja przyjaciółka lekarka powiedziała, postaraj się, żeby tata mógł przyjąć jeszcze komunię.
Bo nie wiadomo, jaka sytuacja będzie dalej. No i było tak, że przez te dwa dni tata w ogóle nie mógł artykułować mowy, nawet nie wiedziałam, czy będzie się w stanie wyspowiadać, czy będzie świadom na tyle, żeby po prostu przyjąć ten sakrament. I nastąpiła taka po prostu niesamowita, szybka poprawa, w ogóle niespodziewana, bo w tym stanie, kiedy był w dniu zachorowania, to był tak zagubiony, że w ogóle nie mógł się ubrać w buty, kompletnie tak, takie zagubienie, ten udar mózgu tak go po prostu do takiego stanu doprowadził. No bardzo się martwiliśmy. I teraz właśnie byłam dzisiaj na mszy świętej w kaplicy szpitalnej i poprosiłam księdza właśnie przez telefon wczoraj o to, aby z tatą się pomodlił. Nie wiedziałam, czy tata się będzie w stanie wyspowiadać. Wszystko się udało i w ogóle jestem bardzo szczęśliwa, bo no nie spodziewałam się, że w ogóle kiedykolwiek taka chwila nastąpi, że tata przyjmie księdza, ostatnie namaszczenie, że, że to spotkanie nastąpi, bo martwiłam się, że w tym wieku, przy takim schorowaniu może no nie zdążyć po prostu. I też dla mnie to jest niesamowite, że ta mowa wróciła, że on był w stanie się pomodlić z nami, bo sytuacja wyglądała bardzo poważnie. On był tak zagubiony. Nie było problemów ruchowych, neurologicznych z poruszaniem się, ale w ogóle stracił zdolność mowy i nagle ta poprawa z godziny na godzinę była coraz większa i no dzięki temu mógł się też wyspowiadać i przyjąć to ostatnie namaszczenie. I dla mnie to jest niesamowite szczęście, bo no, no, gdyby nie, gdyby nie ta choroba, gdyby nie ta choroba, to
Jest dla Pani to bardzo ważne. Gdyby nie choroba, to by może jeszcze, jeszcze by tak się jeszcze od, odsuwałoby ten, ten moment udzielenia sakramentu.
tak, dokładnie i nie wiadomo, czy by to nastąpiło w ogóle, czy byłoby...
To był tak, by to jest ten moment taki odpowiedni, żeby, żeby żałować, przyjąć dar odpuszczenia grzechów i przyjąć komunię. No ja ufam, że świadomość, ta minimalna świadomość jest, bo tak, takie splątanie na pewno jest.
Mhm, tak.
No to, to, no to już lekarz najlepiej powie, ale tak od strony takiej, tak z zewnątrz to, to widać, że, że choroba no nie jest wymyślona, ale że następuje lekka poprawa.
Mhm. Tak. Tak. No bo wcześniej w ogóle nie było kontaktu słownego, no nie można było się z tatą w żaden sposób porozumieć i tutaj to, ta poprawa następuje.
Mhm. Dobrze, że, że Pani się tu znalazła blisko i w ogóle rodzina się znalazła blisko taty i można było w odpowiednim momencie zareagować, by trafił tato do szpitala i był pod opieką.
To dlatego właśnie no, cieszę się z tego, że to nastąpiło, bo no, zawsze z tego pragnęłam, żeby tata mógł przyjąć y, sakramenty y, i żeby zdążył, tak? No i tata też tego zapragnął. No i po prostu naprawdę, no, to jest piękna chwila, no, bardzo się wzruszyłam. Jestem bardzo szczęśliwa. Tata też jest szczęśliwy, bo się pytałam, jest szczęśliwy. No, tata się cieszy, no, że udało się.
Siedzi tutaj obok, uśmiechnął się, więc, więc mam nadzieję, że niech ta miłość między wami kwitnie. Wszystkiego dobrego życzę tutaj także i dla taty, pana Aleksandra. Szczęść Boże Państwu.
Szczęść Boże.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiam serdecznie.
No, <laughs> Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.